Dzień dobry, cześć i czołem, drogi widzu. NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcinku Bounty Hunter Star Wars. Wchodzimy sobie do rozdziału numer 2. Low Lives in High Places. Entertainment District. Situated in the heart of the galaxy, Coruscant is the gleaming jewel of the Republic. Immense skyscrapers stretch high into the atmosphere and down deep into the shadows. Beneath the shimmering surface is a haze of artificial lights and holograms promising entertainment catering to a myriad of alien species and the full spectrum of morality.
Cologne works out of a warehouse. Watch out. He's got a local gang for protection. A few of them have prices on their heads, dead or alive.
Okej. Jesteśmy w jakimś mieście, tutaj sobie zaczynamy działać. Tu jest chyba nasz statek. Najwyżej niestety nie wejdziemy. O, jest bounty hunting. In most levels, hidden bounties can be collected, dead or alive, scanning and marking targets. Equip ID scanner and hold prawy przycisk to identify targets. If a target has a bounty, press left to mark them. Targets can only be marked when alive. Okay. To capture a target alive, equip whipcord and hold left button while facing target. Press F on bound targets to claim. Okay. To capture a target dead. Eliminate the target. Press F on eliminated targets to claim. A, czyli po to mamy ten nasz kaszkiet. Dokładnie. I tym po prostu sobie sprawdzamy, czy nie ma na kimś nagrody wyznaczonej. No nieźle, nieźle. Czemu nie mogę tego użyć? Dobra, nieważne. Nie będziemy na razie póki co może wyskakiwać. Zejdziemy sobie jak człowiek. Bez robienia scen. O właśnie, coś zebrałem. Jakiś karabinek. Dobra, weźmiemy ten skaner, zobaczymy. Wanted alive. Bounty marked. Okej. A więc to w taki sposób działa.
That area is notorious for contraband peddlers. You might Someone looking to buy some death sticks.
No Bounty.
Might lead you to your bounty, if you don't spook 'em, that is.
No bounty. Okej, oni chcą ją już na żywo, tak? O! No i mamy osiągnięcia, nawet dwa. Spoko, to jak ja bym wiedział, że to wcześniej tak będzie działać, to bym troszeczkę inaczej do tego podszedł. No, spoko zabawa w takim wypadku. Możemy sobie tu poskakać, ale w sumie nie wiem po co za bardzo. No bounty. Troszkę tych ludzi tutaj jest, mieszkańców i tak dalej. No bounty. No bounty, no bounty, okej. A ile mamy? 15 aż. Troszkę dużo. Akurat nie to chciałem. Wanted alive. Ok, bounty marked. No bounty, no bounty. I no bounty. Ok. Pięknie. Kolejne kredyty należą do nas. Teraz sobie weźmiemy to i będziemy sprawdzać dalej. Tu nie wejdziemy. Ok. W sumie Bounty Hunter to takie GTA w świecie Star Warsów, z tego co widzę. <laughs> Zamknięte. Chociaż nie sądzę, żeby tutaj ci ludzie akurat mieli na siebie nałożoną jakąś nagrodę. Zważywszy na fakt, że jest ich tak tutaj troszkę dużo, nie? Dobra, tutaj nie wejdę. Dead or alive. Ok. Bounty marked. No i świetnie. O! Panie kolego. Pan skąd się tu wziął? Już mnie tutaj chcą atakować, no. Dobra, koniec tej zabawy. A, kolejny. Kolejny. Skąd wy się bierzecie, no? Dobra, dawaj tego skanera. Tutaj mamy jakieś pomieszczenie fajne.
Dobra, moment, muszę się po oku podrapać, bo coś mnie swędzi bardzo. O, Jezu, dobra, już. Coś przez chwilę mi się chyba chciało wyświetlić. A, tutaj jesteś. Dead or Alive. No i spoko, dobra. Ups. No co jest? A, jest. A czemu nie mogę go tak jakby oddać? A, bo nie zaznaczyłem sobie go. Dobra, dobra, dobra. Trzeba jeszcze przecież Bounty Mark zrobić. No i spoko. Możemy iść tam, możemy też sobie polecieć tutaj. Dobra, pozałatwiani. Tego chcą, tego co widzę, żywego. Dzień dobry panu. A, nie zaznaczyłem sobie go. No i dobra. Mamy go. Dobra. No bounty, ok. Ciekawe, czy na tych przeciwnikach, z którymi walczymy, możemy po prostu sobie sprawdzać, czy nie ma jakiejś, nie wiem, nagrody za ich łeb. Który to strzela do mnie? No nienormalny jesteś? Dobra. Dobra, no bounty. Szukamy, szukamy. Dwa razy nic. Okej. Tu mamy jakieś zejście w ogóle. Okej, tutaj mamy ziomutka. O Jezu.
Nieporęczne jest troszeczkę to zmienianie tej broni strasznie. Dobra. Nie ma żadnej nagrody za ciebie, ziomuś, za ciebie też nie. Nie wejdę. Okej. Ktoś tu strzelał, słyszałem. Ale do końca nie wiem skąd. Nie wiem, czy oni gdzieś u góry nie siedzą. Dobra, tutaj nie ma żadnej nagrody. No to jest nagroda, panie kolego. Mamy go. Świetnie. Aha, tak się bawicie. Troszkę mało życia mam. Powiedziałbym, że bardzo mało życia mam. Co on zrobił teraz? Okej. Dobra. Uff. Z tego co widzę, mamy w ogóle kolejną część miasta. Pięknie. Tutaj znowu mamy wejście do góry. Dobra, na jej głowie nie ma nałożonej żadnej nagrody, znaczy się za jej głowę. Uff, ciężkie to zadanie bycia łowcą nagród. No bounty, ok. Tu jest zamknięte. Ok. Kto to taki mądry, że do mnie strzela?
Już wiadomo. Żadnych nagród. Teraz pytanie brzmi, gdzie ja byłem, gdzie mnie nie było. To jest najgorsze. Dobra, w sumie mógłbym stąd po prostu sobie zeskoczyć. Dobra, apteczka wyskoczyła przynajmniej. Tyle w tym wszystkim dobrego. Nikogo z nałożoną nagrodą na głowę, no. Za głowę. Chociaż tu pewnie ktoś będzie. Dobra, dawaj go. Przez przypadek. No bounty. Tutaj mamy właśnie. Alive. I tutaj no bounty. Dzień dobry panu, jest pan schwytany. Dziękuję bardzo. Rhys Andor. Ciekawe, czy to z tego. Coś jakieś powiązanie miało z tym filmem Andor. Coś tam chyba był, jakiś taki serial. Skąd wy się bierzecie? Mnie to naprawdę bardzo ciekawi. Dobra, dasz radę, widzę. Bardzo mnie to O! Use Mandalorian Rage. Kto to strzela do mnie i skąd? Znowu jakiś ukryty przedmiocik znaleźliśmy.
That's him, Jango. Remember, if you fry this loser, you won't find out who he's working for.
Okej. No, bo on uciekł. Mogłem sobie go zaznaczyć.
Niczego tu nie ma. Tu raczej nie wejdę. Okej. Czy tutaj również mamy... Tak, jeszcze się będzie wliczać. Co prawda, no 9 na 15, więc raczej nie sądzę, żebym to już dokończył teraz akurat. Te bountiesy, bo no pewnie coś pominąłem w tym mieście. Ono było duże i też w sumie gdzieś tam nie zwróciłem na wszystko uwagi. No ale dobra, mniejsza z tym. Wrócić niestety nie możemy. No dokładnie. Ten co się tu przyczaił w ogóle. Dobra, dawaj tego. Znaczy, gdzie ja mam te pistolety? W sensie tą broń. Nie mam jej. Ale gówno. A co to jest? A, okej. Kolejne osiągnięcie. Nice, nice. No dobra. Pokażcie mi tego ziomka. A, bo to jest ten, którego mamy schwytać. A nie mogę go schwytać, co jest? No dobra. Okej, są tu jacyś ludzie, posprawdzajmy ich. Tego ziomka mamy tam, on cały czas przed nami ucieka. No, wyskok robi całkiem ciekawy ten Django. O, jest sekret. Super. W końcu pierwszy poziom, na którym coś więcej zrobiłem. A, okej. Zmieniło mi broń.
No dobra. Oj, nie tutaj. Pooglądajmy ogólnie, czy tutaj czegoś jeszcze nie znajdziemy, bo ja tak na pałę troszeczkę poleciałem za nim. A może tu jeszcze coś będzie, wiecie, pootwierane i tak dalej. Jakieś sekretów co prawda nie znajdziemy, bo sekret chyba jest tylko jeden na całą, tak jakby mapę, cały poziom. No ale zawsze możemy znaleźć coś fajnego jeszcze, nie? Chociaż wątpię, tutaj już chyba raczej żadnych bountiesów nie będziemy mieli. Jezu, ale ta kamera dziko działa strasznie. Tutaj wejdę? Nie wejdę też, no właśnie. Stąd przyszedłem, nie? Tak, tak. Dokładnie. Z buta wbijamy. Dobra. Teraz sobie weźmiemy znowu radar. Dzień dobry. Pan jest czysty. Bardzo dobrze. Panowie, wyczuwam, że na którymś z was jednak nie ciąży żadna nagroda. Ale tam, o. A to jest ten gówniak. Dobra, tu coś mamy. Panie kolego, pan to mi długo będziesz uciekał? To tu znowu strzela we mnie. Przewalone, że on ma w ogóle nieograniczoną liczbę tej amunicji całej. O! Dobra, alive. Dawaj go. Dzień dobry panu, jest pan zatrzymany. Przykro mi bardzo. Było być grzecznym obywatelem. Proszę pani, gdzie pani się tak śpieszy? Jest pani czysta, może pani biec dalej.
Oho. Mamy kolejnego. Dzień dobry panu. Oj, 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 nieładnie pan robisz, że pan się tu ze mną chcesz bić. A wy wszyscy strzelacie we mnie, ta?
If you go waving your blaster around in there, you could make more enemies than even you can.
Uch. On coś tam do mnie gadał, ale ogólnie nie patrzyłem, bo byłem zajęty walką. Tu znowu coś mamy. Cyk z buta. Okej, mamy tego całego Mandalorian Rage czy coś takiego, nie?
Bloom frequents a casino.
Want a drink?
I'm looking for someone.
Okej.
Came to the right place.
A low-life death stick dealer. Just came in here.
A lot of people come through here, friend.
Listen, friend. I'm giving you a chance to save your club.
Please, don't shoot. I'm just a bartender. I don't want any trouble. I'm just trying to run a clean place, you know?
I bet. Now where is he?
He took a lift up to the casino.
Call it down.
Okay, I'll call it down. Hold on.
No i dobra. Zanim jednak tutaj wejdziemy i coś porobimy, to oczywiście musimy zeskanować tych wszystkich ziomutków tutaj, bo coś mi się wydaje, że jakaś szumowina tu będzie siedzieć, którą trzeba o właśnie schwytać. Bardzo dobrze. Proszę pana, proszę ze mną. Który to jest ten, tak? Aha. Ups. Nie wiem, nie tego trafiłem, co powinienem, ale to się wytnie. Dobra, i wśród was tutaj jest czysto, nie? Tak jest, chyba tak.
Remember, you want 'em alive, Jango.
Oj. Dobra, dawać ich tu. Napieprzamy równo. Pięknie pozamiatane. O, myślałem, że jeszcze żyje. No, tu jest ten Jarvis. No, bo jest statek, on tutaj po prostu do statku uciekł.
A ja wiem, czemu ja nie mogę tutaj go załatwić, bo potrzebuję sobie właśnie go związać. Mogłem to zrobić wcześniej, tak?
Who do you work for?
What? I ain't telling you nothing.
You're not worth my time, dead or alive, punk. I'm after someone else. Talk, or I'll kill you right here.
Okay, okay. I work for Groff Haugg. He runs a nerf packing plant in the industrial sector. My speeder, it'll take you right to it.
Aha. Całkiem szybko i łatwo poszło, powiem szczerze. Ale sekret mamy odnaleziony. Secondary Bounties mamy 12 na 15, więc jest dobrze. No i oczywiście tam 72 przeciwników zabitych. 4 niestety cywili. Dobra, kolejny odcinek to kolejna oczywiście mapa rozdziału drugiego.
It's cold in here.
Yeah, you got that right. You get used to it, though.
Why do we gotta stand guard in here? The boss afraid somebody's gonna steal a bunch of frozen nerfs?
It ain't the nerfs he's got us guarding, you idiot.
You don't have to get mean, I'm new. They don't tell me much. What are we guarding anyway?
Death sticks.
Death sticks?
Shh. Keep your voice down.
Wow, I had no idea.
Death sticks. Ugh, terrible stuff.
Roz, do you still have a chemical analysis droid on your station?
It's an old one, but it's tapped into the Republic's latest contraband databanks. Why?
I've got a feeling these aren't ordinary death sticks. I'm transmitting a sample to you. Tell me if you find anything unusual. Huh. Weird. It's Gloom's speeder, but I don't see him. It's empty.
Who's Gloom?
He was supposed to make a pickup.
Oh, right. A pickup. I get it.
I better tell the boss. Wait here. Keep your eyes open.
No i my tutaj zaczynamy oczywiście kolejną misję, którą zajmiemy się w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczyska.